Zobaczcie, widzowie, Ursusik już rozpołowiony. Teraz już mamy dwa Ursusy, tak można powiedzieć. Tył i przód. Na jednym wózku to się udało zrobić. Tutaj jakaś płyta, OSB, lewarek. Taki, to jest wszystko własna konstrukcja. Teraz jeszcze będziemy w jakimś tam odcinku robić, żebym ja też miał takie moje wózki. Więc teraz to już można działać ze skrzynią i patrzeć wszystko, co tu się dzieje. I już można żurawiem podjeżdżać i brać, wyciągać skrzynię i wszystko. I zakładamy tamtą i jeździmy, łopór ma być. <laughs> Ale jeszcze tutaj kolumna musi być zmieniona, siedzenie, jakaś podstawka, podstawkę muszę kupić. Trzeba spuścić olej jeszcze z tej skrzyni, żebym nie zapomniał. Dobra, widzowie, więc ja już będę w sumie się żegnał. U mnie już jest, która to godzina, 26, więc jeszcze trochę będę robił tutaj. A ja już się w sumie żegnam i na razie, cześć.